NBP opublikował dane na temat cen transakcyjnych w drugim kwartale. No i okazuje się, że ceny mieszkań w dalszym ciągu rosną i to nie tylko te w ofertach, ale właśnie kiedy NBP przyjrzał się cenom transakcyjnym, to również w dalszym ciągu widać wzrosty cen. Te ceny są średnio mniej więcej około 11% wyższe niż przed rokiem, no ale są oczywiście miasta, gdzie te wzrosty są znacznie, znacznie większe. Rekordy to jest około 18% w Gdańsku, w Zielonej Górze, a także w Bydgoszczy. To są te miasta, w których najbardziej te ceny w ostatnich 12 miesiącach wzrosły. Więc to sprawia jednocześnie, że musimy zaciągać coraz większe kredyty, ale dzięki temu, że mamy coraz wyższe wynagrodzenia, Polacy ciągle dość chętnie decydują się na zakupy, dlatego że ciągle stać ich na szczęście na to, żeby te coraz droższe mieszkania kupować. Co prawda już w ostatnim czasie ten wzrost cen mieszkań jest większy niż wzrost wynagrodzeń, bo nam średnio rosną ceny mieszkań o 11%, a wynagrodzenia mniej więcej o 7%, a są pewnie tacy, którzy tej podwyżki w ostatnim czasie nie otrzymali, więc dla nich może być to bolesne, ale ciągle jeszcze dzięki właśnie tym rosnącym wynagrodzeniom jesteśmy w stanie zapłacić zwykle ratę, no bo większość osób kupuje jednak mieszkania przy pomocy kredytu hipotecznego, więc ta rata ciągle jest na niskim poziomie, przede wszystkim dlatego, że mamy bardzo niskie stopy procentowe ciągle, a także stać nas na wyższą ratę z racji tego, że mamy coraz wyższe wynagrodzenie, więc jak na razie wstępnie wydawało się, że jednak te ceny trochę hamują i tak wskazywały ceny z ofert sprzedaży, no ale jak na razie dane transakcyjne za drugi kwartał pokazują nam, że ciągle jest zainteresowanie zakupem mieszkań. Ciągle też powstaje sporo nowych, bo dane na temat mieszkań oddawanych do użytku, a także tych nowo budowanych ciągle są bardzo dobre, więc wydaje się, że koniunktura na rynku nieruchomości wciąż jest bardzo, bardzo dobra. Pewnie ona kiedyś się skończy, bo jednak rynek nieruchomości jest rynkiem cyklicznym i w pewnym momencie ten popyt się pewnie zatrzyma, no ale jak na razie te wzrosty cen nie zahamowały popytu i też dane na temat kredytów hipotecznych ciągle pokazują, że tych kredytów jest zdecydowanie więcej, zwłaszcza wartościowo niż w ubiegłym roku. Oczywiście te wartości podbija to, że musimy zadłużać się na coraz większe kwoty, bo mieszkania są coraz droższe, no ale mimo wszystko te wszystkie elementy wskazują na to, że jeszcze na rynku nieruchomości nie ma końca tej hossy i ciągle jeszcze mieszkania bardzo dobrze się sprzedają.